Przegląd najważniejszych wydarzeń sportowych mijającego tygodnia. Grzegorz Gabor. Dzień dobry. Piłkarki ręczne Miejskiego Uczniowskiego Klubu Sportowego Skałka Śląsk mają za sobą kolejne spotkania o Mistrzostwo Śląska. Zaczęło się od pojedynku młodziczek, w którym przed własną publicznością zespół Muksu rozgromił U K S Mosm Bytom czterdzieści trzy trzynaście, a drużynę do zwycięstwa poprowadziła Julia Grzesista, zdobywczyni dwunastu bramek. Zwycięsko dla zespołu Muks Skałka Śląsk było również w kategorii dzieci. W oglądanym pojedynku podopieczne trenera Andrzeja Gajczewskiego zmierzyły się u siebie z pierwszym zespołem Pogoni tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć Zabrze. Świętochłowiczanki kolejny raz w tym sezonie pokazały, że tworzą silną drużynę i już do przerwy wygrywały dwanaście pięć, kontrolując przebieg tego pojedynku i na niewiele pozwalając Zabrzankom. Druga połowa miała podobny przebieg, a miejscowy zespół zainkasował kolejny komplet punktów. Muks Skałka Śląsk, Pogoń tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć jeden Zabrze dwadzieścia trzy do szesnastu. Najwięcej bramek dla świętochłowiczanek zdobyła Magdalena Jabłońska, kończąc strzelanie na siedmiu golach. We wtorek dziewiętnastego stycznia na akwenie Skałka pojawili się żużlowcy Młodzieżowego Stowarzyszenia Śląsk wraz z zawodnikami mini żużlowej drużyny Rybki Rybnik oraz z jednym z zawodników świętochłowickich, który pierwsze kroki stawiał w szkółce żużlowej Śląska, a obecnie jest zawodnikiem drużyny z Częstochowy. Krótki trening był jednym z elementów przygotowań żużlowców do nadchodzącego sezonu. Po kilku próbnych okrążeniach mieliśmy okazję rozmawiać z jednym z najmłodszych w tej grupie. Na co dzień jeździsz na mini żużlu. Dzisiaj miałeś okazję trochę pojeździć na lodzie. Jakie wrażenia?
E, dobre. Przyczepnie trochę.
Fajnie po takiej dłuższej przerwie wsiąść znowu na motocykl?
No tak.
Co dzisiaj najtrudniejsze było to, że rzeczywiście jest tak przyczepnie?
Tak.
Powiedz, ile ty masz lat?
E, dziesięć.
Od jak dawna jeździsz na żużlu?
Dwa lata.
Yy, zamieniłbyś ten sport na jakiś inny?
Nie.
To nie pierwszy raz, kiedy w Świętochłowicach żużlowcy, korzystając z aury, trenują na zamarzniętych zbiornikach wodnych. Warto przypomnieć w tym miejscu dwie edycje Ice Moto Show, lodowego ścigania na skałce, w którym wzięli udział nie tylko żużlowcy, ale również kładowcy i motokrosowcy. Tym razem niestety udało się jedynie trochę potrenować, ale być może trafi się jeszcze okazja na coś więcej. Piłkarze z Lipin mają za sobą pierwsze zajęcia. Podopieczni trenerów Grzegorza Wagnera i Jacka Basa na pierwszym treningu zameldowali się osiemnastego stycznia. Sztab szkoleniowy nie ukrywa, że rozgląda się za kilkoma zawodnikami, którzy będą mogli zasilić szeregi zespołu z Łagiewnickiej osiemdziesiąt, bowiem mimo trudnej sytuacji w tabeli Lipinianie nie złożyli broni i ciągle myślą o pozostaniu wśród zespołów Ligi Okręgowej.
Cała kadra została również poddana badaniom, które mają pozwolić trenerowi na poznanie warunków każdego z nich i ewentualnie zastosowanie treningu indywidualnego czy wprowadzenie diety. Podczas zajęć piłkarze pracowali nad kondycją, ale mieli również okazję potrenować z piłką. Pierwszy mecz kontrolny Naprzód zagra dwudziestego trzeciego stycznia, kiedy to w Chorzowie zmierzy się z juniorami Ruchu. To wszystko, co dzisiaj przygotowaliśmy w Sportowym Przeglądzie Tygodnia. Dziękuję, do widzenia.